Jak było, trzeba też przypomnieć, że w czasie PiS-u zamykano szpitale nagminnie.
Prawda jest taka, panie ministrze, prawda jest taka, że zalecenie minister zdrowia jest oczywiste, żeby tego nie robić, no ale niektórzy dyrektorzy nie mają innego wyjścia.
I naturalny to jest to ruch.
Dobrze, pan minister Przydacz, co w tej sprawie zamierza zrobić prezydent? Słyszeliśmy o zamiarze zwołania Rady Gabinetowej w sprawie służby zdrowia. Czy coś konkretnego już w tej sprawie wiadomo?
Jeśli zapadnie taka decyzja, z całą pewnością o niej zakomunikujemy, ale nie jest to wykluczone, że rzeczywiście w tej sprawie odbędzie się Rada Gabinetowa. Pan prezydent w kampanii mówił o tym, że będzie chciał zagonić rząd do pracy i między innymi takim instrumentem motywowania rządu do tego, żeby się zajmowali tym, do czego są powołani, nie swoimi kłótniami wewnętrznymi, bo już widzimy, że tutaj nawet wewnątrz koalicji dochodzi do sporów i do kłótni, tylko realnym zarządzaniem służbą zdrowia, a tymczasem widać, że zarządzają nią ludzie niekompetentni. No przecież
Subskrybuj po więcej.